Siema, siema, tutaj Torii, dzisiaj mam wam do przedstawienia 12 kozackich faktów, czy tam ciekawostek związanych z grą Brawl Stars. Uwaga, jestem pewien, że chociaż kilku rzeczy z tego filmu nie wiedzieliście. Serio, mogę się z wami założyć, więc oglądajcie ten odcinek i napiszcie mi w komentarzu, ile z tych rzeczy wiedzieliście, a ile nie, to wtedy przypnę wam serducho. I myślę, że naprawdę większość z was nie będzie wiedziała wielu rzeczy z tego, co wam tutaj powiem. Są one mega ciekawe i mega fajne, dlatego oglądajcie ten odcinek od początku do końca i zostawcie pod nim łapeczkę w górę, mordeczki, jeśli dobijemy tutaj 2,5 tysiąca lajkaczy, no to kurczę, będę wam mega wdzięczny i myślę, że może zrobię drugi odcinek z tej serii. Co wy na to? Oczywiście też zostawcie suba z dzwoneczkiem na tym kanale, żeby być tutaj na bieżąco z następnymi odcinkami. Ja bardzo często informuję was o wielu ciekawych rzeczach związanych z Brawl Stars, dlatego kurde, no myślę, że warto subnąć ten kanał. No i oczywiście jeszcze wbijajcie na mojego Instagrama Toriety, każdy, kto mnie tam zaobserwuje, to polajkuje wam jakąś foteczkę, a pomysł na ten odcinek wziąłem od zagranicznego youtubera Clash Games, jak coś, link do jego kanału dam wam podany w opisie. No i dobra widzowie, przechodzimy myślę, że już do pierwszej ciekawostki, będzie ich łącznie 12, tak jak mówiłem. No więc numer 1. Żeby naładować ulta Daryla potrzebujemy równo 30 sekund. Wiedzieliście na pewno, że trochę się on ładuje, ale czy wiedzieliście, że równe 30 sekund? No raczej wątpię, więc to taka dosyć ciekawa rzecz, bo szczerze, nigdy się nie zastanawiałem nad tym, ile on się może ładować ten ult. A tutaj macie wszystko dokładnie pokazane, jest to już potwierdzone jak coś, że ładuje ten ulcik się aż 30 sekund. Oczywiście dam to chyba wam w przyspieszonym tempie, albo może i nawet nie. O, dam wam w normalnym, żebyście tutaj wszystko widzieli co i jak. Ulcik ten ładuje się 30 sekund, więc dosyć ciekawa sprawa, co nie? Dobra, przechodzimy sobie do drugiej ciekawostki. Obecnie w Brawl Stars, do tego momentu, gdy wy to oglądacie, gdy ja to nagrywam, wyszło już 212 lub 213 skinów, bo zależy, czy liczymy z tym, co wyjdzie teraz w tej aktualizacji, czy taki jeden, który na dniach ma wejść, no po prostu zależy, kiedy to oglądacie, co nie? Ale 212 lub 213, łącznie jest tyle skinów, oczywiście liczymy tutaj ze złotymi, ze srebrnymi, ze skinami ze Star Pointsy i te podobne. No i łącznie jest ich aż tyle. Spodziewalibyście się, że aż tak dużo? Oczywiście ja już wiedziałem, że trochę ich się zebrało, ale że przekroczyło aż 200 ponad, no powiem wam, że to jest naprawdę spoko wynik i ciekawy jestem, czy dojdzie kiedyś do 1000 skinów, to już by była taka naprawdę spora liczba, ale myślę, że jest to możliwe. Patrząc na to, że gra się cały czas rozwija i co chwilę wychodzą jakieś nowe skinki, myślę, że nawet teraz z 10 na update średnio ich wychodzi, no to kurde, <laughs> myślę, że jest to naprawdę bardzo możliwe. Na razie mamy 212 czy tam 213 i po prostu będziemy sobie obserwowali, za ile to wzrośnie. Okej, teraz ciekawostka numer 3. Postać, która ma najwięcej skinów, to Colt, a ma ich aż 12. Tak, mordeczki, jest ich aż 12, czajcie? To jest mega duża liczba. Dla tych, co mi nie wierzą, że on tyle ich ma. No to tak, na początek mordki Rockstar Colt, na pewno go kojarzycie. To jest tutaj taki pierwszy skinek. Drugi skin to jest ten skin z nowego roku. Nazywa się on Dynasty Agent, czy coś takiego. Dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj mamy tego Colta, który jest za Star Pointsy. Sam go posiadam, tak się prezentuje.
Następnie Korsarz Colt, czyli ten z pirackiego update'u, to już mordeczki jest czwarty. Lecimy sobie dalej, mamy tutaj jeszcze tego specjalnego Colta. Obczajcie, tak on wygląda, też go na pewno kojarzycie, on jest tu związany właśnie z tym wyzwaniem, Championship czy coś takiego. Następnie mamy tego Colta z karnetu, który jest do odblokowania. Lecąc dalej, widzowie, kolejne skinki to jest złoty i srebrny do Colta, no to jest oczywiste, ale oczywiście je też liczymy, co nie? One też się tutaj zaliczają do tego. No i następnie reszta 4 ostatnie skinki, bo jest już na razie 8 z tego co się nie mylę, co wam przedstawiłem, no to 4 ostatnie to już są skiny, które wyszły bardzo niedawno. Mianowicie chodzi mi tutaj o skiny futbolowe, czyli piłkarskie skiny do Colta, były one też 4, tutaj wam się kilka z nich wyświetli, nie wiem czy wszystkie, ale były one 4, więc łącznie daje nam to aż 12 skinów do Colta. <laughs> Wow! Pomyśleć, że niektórzy zadymiarze mają po jednego skina, a Colt ma 12, no spoko. Co prawda są takie skiny, że wiecie, i złoty, i srebrny, no to tak jakby się powtarza, tak samo te tutaj skiny właśnie futbolisty też tak troszkę się powtarzają, ale nie zmienia to faktu, że trzeba to zaliczyć i łącznie ma on aż 12 skinów, co jest? To jest mega dużo. Naprawdę wow. Okej, teraz czwarta rzecz, ona jest mega ciekawa. Kulki, którymi strzela Rico, to są te same kulki, którymi strzelają pingwinki pana P. Ja na przykład o tym wcześniej nie wiedziałem, niedawno się o tym dowiedziałem i myślę, że to jest naprawdę spoko rzecz i to serio jest prawda, obczajcie sobie, zwróćcie uwagę, jak to wygląda u jednego, jak u drugiego i to jest mega podobne, no praktycznie jest to takie same, dlatego wow. <laughs> Kolejna bardzo fajna rzecz, myślę, że też wiele osób z was tego nie wiedziało. Dobra, przechodzimy do piątej rzeczy. Nie ma limitu monet i gemów w Brawl Stars, możesz mieć ich nieskończenie wiele. Ponoć jeden ziomek miał przez jakiś czas na swoim koncie nawet milion golda i jest on takim, jakby to patrzeć, rekordzistą, jeśli chodzi o tego golda, ale tutaj niestety nie mam żadnych screenów, żeby to pokazać. A teraz uwaga, pewien youtuber z Niemiec, jest to Lukas Brawl Stars, pewnie go kojarzycie, brat właśnie tego Clash Gamesa, no to jako jedyny człowiek na świecie miał ponad 100 tysięcy gemów na swoim koncie. To było specjalne stworzone konto, nie wiem, czy on tam jakieś openingi robił czy coś, ale było ponad 100k gemów. <laughs> Tak, macie nawet tutaj screena, to nie jest fake, mordeczki, wow, <laughs> coś grubego naprawdę. No i dobra, przechodzimy sobie do szósteczki. Rekord w Megaboxie to 10 rzeczy. Po jego otworzeniu nigdzie nie widziano jeszcze Megaboxa, który byłby serio potwierdzony i miałby więcej. Ponoć w Megaboxie tym błyskało się aż 6 rzeczy i co najlepsze, nie było tam mordeczki żadnej postaci, same gadżety i star powery. I ten, jak coś, Megaboxik jest najprawdopodobniej potwierdzony. To nie jest tak, że to jest jakiś fake czy coś. To jest potwierdzone z tego, co nawet mówili inni youtuberzy, więc wow. <laughs> Ciekawe, czy ktoś to kiedyś przebije i ciekawe, skąd ten typek wziął tyle farta, no come on. <laughs> Dobra, teraz lecimy do siódemki, tutaj taki dosyć prosty, nie mit, a bardziej ciekawostka. Chodzi o to, że po prostu Pamka to mama Jessie. Myślę, że większość z was o tym wiedziała, już też kiedyś o tym mówiłem, ale nie każdy na pewno, dlatego tutaj dodałem. Nawet kiedyś za starych czasów Brawla w 2017 roku Pamka nie nazywała się Pam, tylko nazywała się Mama J, czyli mama Jessie, <laughs> więc tutaj mamy taki dowód w 100%, że tak jest, że jest ona mamą właśnie tej oto Jessiki. <laughs> Numer 8. Stu i ośmiobitowiec to jedyne roboty, które mają niebieskie oczy.
Za to najwięcej jest robotów, które mają czerwone. Oczywiście kojarzycie na pewno roboty, że większość z nich ma czerwone, z tym są one głównie kojarzone, co nie? Że jak patrzymy, to te ślepia im się tak błyszczą na czerwono, świecą, czajcie, o co chodzi. A tutaj Stu i ośmiobitowiec akurat mają niebieskie, tak dla odmiany, tak się złożyło. Może są to dobre roboty? <laughs> Chyba tak, dobra. Przechodzimy sobie do dziewiątki. Phoenix Crow to skin, który jako pierwszy w Brawlu kosztował ponad 300 gemów. Myślę, że to mogliście wiedzieć, ale też jest to dosyć ciekawe, no rzadko się pojawiają skinki, które tyle kosztują i właśnie pierwszym z nich był Phoenix Crow, ale co jak co, myślę, że to jest cena tutaj zasłużona i tyle on powinien kosztować, no bo jednak jest to piękny skinek, nie oszukujmy się. Nie posiadam go jeszcze, ale może kiedyś go kupię. <laughs> Zobaczymy. Dobra, numer 10. Karl to pierwszy zadymiarz, który w magazynku ma tak jakby jeden strzał. Czajcie. No większość zadymiarzy, praktycznie chyba wszyscy, mają 3 strzały w magazynku, że przeładowywują, można uderzać tam kilka razy, po 3. A Karl ma jeden. Tak, jak ja to zobaczyłem po raz pierwszy na Brawl Talku, że on ma jeden, to mega się zdziwiłem, <laughs> że coś takiego w ogóle może być. Nie spodziewałem się, nie? I naprawdę to mnie trochę zaskoczyło, więc to jest taka dosyć ciekawa rzecz, ale o tym też oczywiście pewnie wiedzieliście w większości. Dobra, teraz będzie coś ciekawego. Numer 11. Postać, która najdłużej nie miała żadnego skina, to Rosa. Ponad trzeba było czekać ponad rok i 6 miesięcy, żeby jakiegoś dostała. I była to właśnie ta halloweenowa Rosa, z tego co tutaj mi się wydaje, <laughs> więc naprawdę nieźle. Obczajcie, jaki to był długi czas. Rok i 6 miesięcy. Tyle Rosa czekała na jakiegoś skina dla siebie. No ja już kiedyś dużo narzekałem, że ona jeszcze nie ma żadnego skina i te sprawy, że inne postacie mają po 5 skinów w tym czasie, a ona ma 0. No i twórcy w końcu jej dali, więc naprawdę spoko. Ale to jest też taka dziwna sprawa. No i dobra, numer 12, tego myślę, że nie wiedzieliście. W Brawlu można mieć maksymalnie 50 założonych swoich kont w Supercell ID. Jest to maksymalna liczba. <laughs> Tak, aż 50. Oczywiście chyba nie ma osoby, która by tyle miała. Nie no, chociaż, no na pewno, dobra, jakieś może są. Ale takich osób jest bardzo mało, wątpię, żeby ktoś z was też to próbował, ale jeśli byście kiedyś próbowali, to macie tę informację, że maksymalnie można założyć takich kont 50. To i tak jest mega dużo i chyba byś nawet nie spamiętało tych wszystkich maili i haseł, żeby to ogarnąć, <laughs> ale nie zmienia to faktu, że wow, naprawdę dosyć ciekawa sprawa i dosyć ciekawa ciekawostka. <laughs> Więc dobra, mordeczki, to są wszystkie w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że miło wam się to oglądało i było git. Zostawcie łapę w górę i subika, jeśli chcecie więcej, bądźcie na bieżąco z moim kanałem, najlepiej z moimi trzema kanałami, subskrybujcie mnie dzwoneczkiem, tutaj wam się one je wyświetlają. Wbijajcie na nie wszystkie, wbijajcie też na mojego Instagrama, to tutaj każdy, kto mnie tam zaobserwuje, polajkuje wam jakąś fotę. A ja się już żegnam, widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko mordeczki, pa pa!